No dobra. Dlaczego tak wcześnie? Wstaję. I dopiero tutaj. Dlatego, bo jest słońce. Nie mądralo. Popatrz przez okno. A, no tak. To po co wcześniej wstajemy? Chyba to nasza siostra. S, O, S, T, R, A? Pewnie.
O!
Bue, bue.
Proszę widzieć po prostu środek lata.
Tiki, tiki. I, i, i.
No, naprawdę. No, ale w ogóle tam te, te kolorowe kwiatki u sąsiadów, no to po prostu
Tiki, tiki. Bua, bua, bua.
jest milion.
Bua, bua, ba, ba.
Co?
Ble, ble.
Ale że co?
To nasza siostra.
Hmm. Nie patrzyłam jeszcze.
O nie, tylko nie nasza siostra. He, musimy odejść od tej naszej siostry.
Także będzie kwiatki, wszystko będzie w kwiatki.
Najpierw sobie przejrzę się w lusterku.
No. E, a Pika nagrywa film z, z Monster High'ami.
Ha!
No, chyba że się dziecku nudzi szybko.
E.
No to.
Ech.
E, nie podnosiłam jeszcze.
Mm, o matko, jak brzydko wyglądam.
Nie, zdjęcia. Zdjęcia i moczyłam grilla i...
E, muszę chyba...
No tak, dziecko niech się nie kąpie, no nie ma na to.
Chyba brzydko wyglądam. Muszę iść do kuchni.
Nie wiem, nie historię.
Gina Fire! Mów na mnie Gina! Okej.
No, to też nie chce mi się iść na słońce, no bo...
Co chcesz?
No a co tam? Jak tam? Zdjęcia? Dużo? No.
Eee, brzydko wyglądam. No i co mi tam? No i co mi tam? O nie!
Yy, dziesiątego będzie czytanie liczników.
Musimy zaprowadzić... Musimy zaprowadzić siostrę do przedszkola.
No, nie o to chodzi, ale że zapraszają do obecności.
Nie! O nie! O nie.
Pójść na, pójść Impreza, będzie orkiestra grała. Nie no, koniecznie.
Tak! Błe, błe, błe. Idzie sobie błaszczoludek.
Na pewno. Takimi starymi
Błe, błe, błe. Idzie sobie błaszczoludek.
Ojciec powinien.
Błe, błe, błe.
Moją harmonijką powinien.
Idzie sobie błaszczoludek. Błe, błe, błe. Idzie sobie błaszczoludek.
No i na chłopca w balowej sukni.
Ciu, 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 ciu.
No tak, tak.
Błe, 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 błe.
No dobrze, no, no to przyjeżdżaj.
Stoję na nogach albo na głowie i idziemy spać. Krasnoludek, błe, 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 błe. Idzie sobie na krasnoludek, błe, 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 błe. Błe, błe, błe. Idzie sobie krasnoludek, błe, błe, błe. Idzie sobie krasnoludek, błe, błe, błe. Idzie sobie własnoludek.
A Małgosia też dostała piątkę, nie wiesz?
Nie wiem. Nie pamiętam.
Chyba nie?
Idzie sobie własnoludek. Bie, błe, błe. Idzie sobie własnoludek. Je, je, je. Idzie sobie. Dosyć, dosyć! Skoro chcesz, to proszę bardzo. Idzie sobie własnoludek. Błe, błe, błe. Idzie sobie własnoludek. Błe, błe, błe. Idzie sobie własnoludek. Je, je, je. Idzie sobie własnoludek. Błe, błe, błe. Yo, yo, yo. Stoję na rękach albo na głowie. Je, je, je. Idzie sobie własnoludek. Je, je, je. Stoi na rękach codziennie. I robi hopsiasia, hopsiasia, hopsiasia. I przewraca się do góry nogami, a później zaśpiewa nam piosenkę. Oj, hopsiasia, oj, hopsiasia, to jest mały ludek, to jest mały ludek. Pobaw się ze mną, to jest zaczepień. Ty, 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 ty. Krasnoludek szarpie dorosłego, bo nie lubi tego. Bo krasnoludek tego nie lubi, kiedy człowieczek, kiedy człowieczek, kiedy człowieczek go bije i on, i on szarpie ludzi. Ale!
Ha, ha, ha. Krasnoludek jest zły. O matko. Chodźmy, Dorota. Joko cześniacy. Idzie sobie krasnoludek, hopsiasia, albo um, idzie kotek, nie, wlazł kotek na płotek i mruga. Ładna piotosieńka ci mruga. E, nie, e, to wlazł kotek na płotek i mruga. Patrzy i szuka ci dzieci. Robią dobrze śniadanie, bo jak nie, będą zapłacić mandacik. Jestem dokuczający wszystkim już. Taki jestem krasnoludek dziś. Krasnolud, krasnolud, krasnolud dziś. Nie jest grzeczny. O nie, o nie, nie! Ej! Ty, ty. O nie, już się spóźniliśmy. Do, Dorota, przez ciebie się spóźniliśmy. Jojo, krasnoludek idzie do, do przedszkola. Pi! Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Uff, mamy go z głowy.